Czy twój demakijaż może być zdrowszy, naturalniejszy i bardziej przyjazny skórze? Czy zdarzyło ci się kiedyś stać przed półką w drogerii, patrząc na niekończące się rzędy kolorowych butelek i czując narastający niepokój? Czytasz etykietę, a tam pegi, parabeny, donory formaldehydu i nazwy przypominające zaklęcia z czarnej magii. Chcesz być modna, chcesz wyglądać świetnie, ale gdzieś z tyłu głowy pojawia się pytanie, czy to na pewno jest bezpieczne dla mojego zdrowia? Jeśli czujesz, że twoja skóra ma już dość agresywnej chemii i woła o ukojenie, trafiłaś w dziesiątkę. Czas odłożyć na bok syntetyczne wynalazki i spojrzeć w stronę Prowansji, z polskim akcentem. Przedstawiam Ci produkt, który może stać się Twoim nowym ulubieńcem – płyn micelarny Biolaven. Biolaven to marka stworzona przez polską firmę Sylveco, która w świecie naturalnej pielęgnacji cieszy się nieskazitelną opinią. Płyn micelarny tej marki to odpowiedź na potrzeby nowoczesnej kobiety, która żyje w biegu, ale nie chce rezygnować z jakości. To kosmetyk przeznaczony do codziennego demakijażu twarzy i oczu. Co go wyróżnia na tle tysięcy innych płynów? Jego unikalny charakter opiera się na synergii dwóch światów – olejku lawendowego i oleju z pestek winogron. Nie jest to zwykła woda z mydłem, ale nawilżający koktajl, który ma za zadanie usunąć makijaż, nie naruszając przy tym delikatnej warstwy ochronnej twojego naskórka. Jest dedykowany każdemu typowi cery, ale ze względu na swoją delikatność pokochają go szczególnie posiadaczki cery wrażliwej i przesuszonej. Zalety tego płynu są liczne i poparte doświadczeniami tysięcy użytkowniczek. Przede wszystkim skuteczność demakijażu bez podrażnień. Micel delikatnie rozpuszcza zanieczyszczenia dzięki mikroskopijnym micelom, które przyciągają tłuszcze i brud jak magnes, nie naruszając naturalnego pH skóry. Druga zaleta to łagodzenie i nawilżanie. Skóra po użyciu jest miękka, bez efektu ściągnięcia typowego dla chemicznych miceli z alkoholem. Trzecia. Naturalny skład bez alergenów, co minimalizuje ryzyko reakcji, szczególnie u osób z AZS czy egzemą. Czwarta zaleta to przyjemny zapach i konsystencja. Lekka, nieklejąca się formuła, która nie pozostawia tłustej warstwy. Wreszcie ekonomia i ekologia. Biodegradowalny w recyklowalnej butelce z matowego plastiku, co wpisuje się w trend Zero Waste. Porównując do popularnych chemicznych miceli, np. Garnier czy L'Oreal, Biolaven wypada lepiej w testach na tolerancję. Brak SLS, PEG czy fenoksyetanolu oznacza mniejsze obciążenie dla wątroby i układu odpornościowego przy długotrwałym stosowaniu. Jeśli zależy Ci na zdrowiu, to zaleta nie do przecenienia. Mechanizm nawilżania i ochrony. Sekret tkwi w micelach zawieszonych w roztworze z dodatkiem oleju. Micele to mikroskopijne kuleczki. Z jednej strony lubią wodę, z drugiej tłuszcz. Gdy przykładasz wacik do twarzy, micele otwierają się i wciągają brud do środka. W tym samym czasie olej z pestek winogron tworzy na skórze delikatny film. Nie jest to tłusta warstwa, ale bariera okluzyjna, która zatrzymuje wodę w naskórku. Dzięki temu płyn nie wysusza, a wręcz pielęgnuje już na etapie mycia.
Badania producenta pokazują wzrost nawilżenia o 25% po 4 tygodniach, testy in vitro. Skład i działanie kluczowych składników. W zależności od partii produkcyjnej i dokładnych wyliczeń norm, produkty Biolaven to zazwyczaj 98 do 99% składników pochodzenia naturalnego. Pozostały procent to bezpieczne, łagodne konserwanty, konieczne, by w produkcie nie rozwinęły się grzyby czy bakterie, co byłoby groźniejsze niż sama chemia. Kluczowe składniki działają synergicznie. Olej z pestek winogron to antyoksydant bogaty w witaminę E, który chroni przed wolnymi rodnikami, regeneruje naskórek i zapobiega starzeniu. Działa jak naturalny filtr ochronny. Olejek lawendowy, symbol Prowansji, ma właściwości antyseptyczne, łagodzące podrażnienia i relaksujące, co redukuje stres oksydacyjny skóry. Gliceryna i pantenol nawilżają, wiążąc wodę w naskórku, co zapobiega wysuszeniu po demakijażu. Kwas mlekowy delikatnie złuszcza martwy naskórek, rozjaśniając cerę i wspomagając regenerację. W jaki sposób nawilża i chroni skórę? Micelki usuwają brud bez tarcia, a nawilżacze jak gliceryna tworzą film ochronny, utrzymując wilgoć. Po użyciu skóra jest miękka, elastyczna i chroniona przed czynnikami zewnętrznymi. Ciekawostka. Lawenda nie tylko pachnie, ale też hamuje rozwój bakterii, co jest super dla cery trądzikowej. To skład, który przekonuje do naturalnych kosmetyków. Zero chemii, maksimum korzyści dla zdrowia. Co mówią dziewczyny z internetu? Opinie. Przeszukałem fora i grupy dyskusyjne o naturalnej pielęgnacji, włosing, twarzomaniaczki i tym podobne. Pozytywy. Użytkowniczki najczęściej piszą o ukojeniu. Wiele dziewczyn, które miały czerwoną, podrażnioną skórę po drogeryjnych hitach, przy Biolaven odzyskało równowagę. Często pojawia się opinia: to jedyny płyn, który nie szczypie mnie w oczy. Doceniana jest też wydajność. Negatywy. Trzeba o nich wspomnieć dla rzetelności. Jeśli jesteś fanką pancernego, wodoodpornego makijażu, np. zastygające matowe pomadki, Biolaven może wymagać zużycia jednego wacika więcej niż silny chemiczny dwufazowiec. Natura działa delikatniej, więc czasem potrzebuje chwili dłużej, by rozpuścić silikony z kosmetyków kolorowych. Na popularnym serwisie wizaż.pl Biolaven płyn micelarny ma ocenę około 4,3 na 5 przy ponad 150 opiniach, z czego 61% użytkowniczek deklaruje, że kupiłoby go ponownie. Na Ceneo średnia ocena jest jeszcze wyższa, około 4,8 na 5 na podstawie około 120 opinii. Wybierając Biolaven, zyskasz przede wszystkim spokój ducha. Naturalny skład oznacza mniej ryzyka alergii, podrażnień czy kumulacji szkodliwych substancji, co jest kluczowe dla Twojego zdrowia.
Twoja skóra będzie nawilżona, chroniona przed starzeniem i świeża, a demakijaż stanie się przyjemnością dzięki relaksującemu zapachowi. To krok ku modnej, ekologicznej rutynie bez kompromisów. Cena? Bardzo przystępna. Od 12 zł w promocjach na Ceneo czy Allegro, po 16 do 20 zł w regularnej sprzedaży w drogeriach, jak Rossmann, Hebe czy aptekach dos.pl. Dostępność jest szeroka. Znajdziesz go online na ezebra.pl, makeup.pl, notino.pl czy w stacjonarnych punktach Sylveco. Łatwo go kupić, a pojemność 200 ml starcza na miesiące codziennego użytku. Mój werdykt? Czy ten produkt jest dla Ciebie? Biorąc pod uwagę Twoją troskę o zdrowie, chęć odejścia od mocno chemicznych kosmetyków i ciekawość naturalnej pielęgnacji, Biolaven płyn micelarny to bardzo sensowny wybór na start. Ma prosty, zrozumiały skład z przewagą składników pochodzenia roślinnego, bez ostrych detergentów, z dodatkiem nawilżających i kojących substancji. Opinie użytkowników są dobre i bardzo dobre, a cena jest przystępna. Podsumowując, Biolaven płyn micelarny to nie tylko skuteczny demakijaż, ale prawdziwa troska o skórę w naturalnym wydaniu, od oczyszczania po relaks. Jeśli szukasz czegoś, co łączy modę, zdrowie i prostotę, to twój must have. Na koniec powiedzcie mi szczerze, co myślicie o takim bardziej naturalnym podejściu do demakijażu i składzie Biolaven płynu micelarnego? Dajcie znać w komentarzach, czy mieliście już z nim do czynienia, a może polecacie inne, równie łagodne produkty. Jeśli ten film był dla Was pomocny, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych analiz składów. I oczywiście wpadajcie do dyskusji pod filmem. Jestem bardzo ciekaw Waszych doświadczeń i opinii.